W Brwinowie na tyłach osiedla przy ulicy Sochaczewskiej powstała siłownia plenerowa dedykowana seniorom. Okolica zupełnie zmieniła swoje oblicze i stała się przyjaznym i zadbanym miejscem rekreacji nie tylko dla seniorów, ale także dla młodszych mieszkańców.
Wybudowaliśmy tutaj strefę rekreacji i aktywizacji dla seniora. Chodziło nam głównie o to, żeby zmotywować starsze osoby, które większość swojego czasu spędzają głównie przed telewizorem, żeby miały taką tak zwaną przydomową strefę, gdzie mogą wypocząć, gdzie mogą poćwiczyć. Tutaj mamy do dyspozycji między innymi dwa zestawy sprawnościowe, koło do ćwiczenia dłoni, trener nadgarstków, różnego rodzaju gry pamięciowe oraz dwa place wybudowane do tak zwanej popularnej gry w bule. Jeżeli ktoś by miał ochotę, można z tego skorzystać.
Oprócz siłowni plenerowej pojawiła się wygodna oświetlona ścieżka, z której korzystają dzieci w drodze do i z szkoły.
Dzieci wcześniej z osiedla, z ostatnich budynków osiedla Źródlane przy ulicy Sochaczewskiej, czy te budynki osiemnaście, dwadzieścia, dwadzieścia dwa, miały do szkoły około kilometra. Wybudowanie tej ścieżki skraca drogę do szkoły o pięćset pięćdziesiąt metrów, czyli nie będą musiały biegać do Sochaczewskiej, wzdłuż Sochaczewskiej i czy nie wiem, Lipową, czy jedenastego listopada w kierunku szkoły, tylko przejdą właśnie tędy tą fajną, oświetloną ścieżką o długości około sześciuset pięćdziesięciu metrów. No, zależało nam na tym, żeby poza tymi elementami infrastruktury do chodzenia, biegania czy jeżdżenia na rowerze również poprawić sam wizerunek okolicy, stąd konieczność zagospodarowania terenów zielonych. W najbliższych tygodniach pojawią się drzewa, krzewy, ale również ciekawe nasadzenia, na przykład wzdłuż płotu, który wybudowaliśmy, takie, takie rusztowanie przy garażach tutaj okolicznych. Chcielibyśmy posadzić pnącza, które za jakiś czas po prostu zamaskują te garaże. Ścieżka czy ta strefa rekreacji dla seniorów to był drugi etap naszej inwestycji. W poprzednim, dwa lata temu wybudowaliśmy tutaj dwa tory pump tracków, zagospodarowaliśmy teren blisko budynków T B S u. W kolejnych etapach chcemy dalej in-, inwestować. Pojawi się chociażby taki letni basen z całą infrastrukturą na tym terenie, jakieś place zabaw, tego typu infrastruktura cały czas rekreacyjna. Wszystko będzie zależało od tego, czy termin realizacji będzie zależał od tego, jak będziemy stali z pieniędzmi. Przepisy Polskiego Ładu spowodowały dość duży uszczerbek w dochodach gminy Brwinów, w dochodach pitowskich, które są największymi dochodami, i czekamy z takim, taką niecierpliwością na informację ministra finansów, którą zwykle dostajemy około dwudziestego października, jak będą wyglądały finanse gminy w przyszłym roku.
Jeśli nie będzie tak źle, jak to wszyscy wróżą, jak nam wyliczył ostatnio Związek Miast Polskich, który policzył, że na tych zmianach Polskiego Ładu stracimy w przyszłym roku ponad pięć milionów złotych. Jeśli nie będzie aż tak źle, to jest szansa, że będziemy realizować już w przyszłym roku kolejny etap. Jeśli coś nie wyjdzie, no to będziemy w kolejnych latach starali się szukać dofinansowania i, i kolejne etapy tej inwestycji podejmowali, tak jak w ubiegłych latach chociażby Park Niepodległości przy ulicy Lilpopa.